Mieszkańcy Szczecinka, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, stajemy do apelu w Szczecinku w rocznicę wybuchu II wojny światowej, aby przywołać pamięć bohaterów, którzy w 1939 roku oddali życie za ojczyznę. Wołam żołnierzy znad Bzury i Warty, z Westerplatte i Helu, spod Mławy i Borów Tucholskich, spod Tomaszowa Lubelskiego i Kocka, Ułanów spod Krojant i Mokrej, obrońcy Warszawy, Wizny i twierdzy Modlin. Stańcie do apelu! Wzywam mieszkańców i obrońców Kresów Wschodnich Rzeczypospolitej, zaatakowanych przez sowieckiego agresora, poległych na strażnicach granicznych Korpusu Ochrony Pogranicza, obrońców Grodna i Lwowa oraz żołnierzy spod Jabłonia, Szacka i Witczyna. Stańcie do apelu!
Kompania na pas, broń! Do salwy honorowej! Trzyma! Patrz! Salwą! Patrz! Ład! Salwą! Patrz! Ład! Salwą! Patrz!